No i oto nam się wyłoniło po prawej stronie miasto, niegdyś miasto, dzisiaj wieś gminna Frysztak, lokowana w 1366 roku, lokowana i osiedlana przez niemieckich osadników, którzy z czasem ulegli polonizacji i początkowo nazywała się Freistadt, czyli wolne miasto. Następnie w XV wieku rycerz króla Warneńczyka Mikołaj Frysztacki dostał właśnie Frysztak oraz ziemię przyległe w swoje posiadanie i od jego nazwiska nosi właśnie nazwę ta miejscowość. W 1474 roku złupione, spalone zostaje miasto Frysztak przez węgierskiego wodza Macieja Korwina. Frysztak traci prawa miejskie w 1926 roku, a więc można byłoby powiedzieć, że dzisiaj Frysztak obchodzi 655-lecie od lokacji, a także 95 lat od momentu, kiedy te prawa utracił. Mimo że próbował odzyskać prawa miejskie w 1953, a także w 1975 roku. Ale patrząc na to, jak dzisiaj wracają prawa miejskie do różnych miast na Podkarpaciu, jak i w Małopolsce, no to może i Frysztak również zostanie ponownie miastem. Kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny, wybudowany w latach 1924-1927, stojący na miejscu pierwotnej świątyni drewnianej, wybudowanej w 1442 roku i rozebranej w 1924. Z mojego punktu widzenia, ode mnie, szkoda, że drewniana świątynia nie mogła zostać, nie wiem, przeniesiona w miejsce dzisiejszego cmentarza spieszy parafialnego, albo że kościół nowy nie mógł powstać obok pierwotnej świątyni, tak chociaż my mamy taką sytuację w Gogołowie czy w innych miejscach, bo do dzisiaj ten drewniany relikt historii byłby ważnym punktem w atrakcjach turystycznych. Ale wiele zabytków, które znajdują się we wnętrzu, zdobią obecną świątynię, a są pozostałościami starej świątyni, która tutaj była. Stary cmentarz żydowski we Frysztaku. Nowy znajduje się niedaleko cegielni w Gliniku Dolnym, na tamtym wzgórzu. Nadmienię jeszcze krótko, że Dosyć sporą część, bo aż 55% mieszkańców przed II wojną światową stanowiła gmina żydowska. Gdy wybuchła II wojna światowa, bardzo liczne tutaj właśnie getto żydowskie powstało. Mówimy to też dlatego, że ciągle właśnie po lewej stronie mijamy Kirkut, a także stary cmentarz żydowski. W 1941 roku getto zostało zlikwidowane i zostali Żydzi przeniesieni do obozu w Szebniach. W Gogołowie w 1672 roku powstaje drewniany kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny Sieneńskiej.
Jestem na szczycie góry Bardo! Hurra!
Na górze Chełm, 528 metrów nad poziomem morza. Góra, która wznosi się nad Doliną Stępinki. Na szczycie znajduje się kapliczka z XVIII wieku, wybudowana jako następczyni kościoła.